Prawica i bojkot konsumencki? Zapomnij, przecież firma się nie rozpłacze, bo nie kupisz jej produktu. Już widzę, jak globalna korporacja bankrutuje, bo prawaczek coś napisał w internecie. Takie demotywujące komentarze pojawiają się za każdym razem, gdy ktoś sugeruje bojkot marek otwarcie promujących antykonserwatywne wartości lub ulegających presji lewicowo-liberalnego środowiska. I rzeczywiście, patrząc na ostatnie ataki na prawicowe media, czy to ze strony świętego Jerzego Owsiaka, czy wcześniej zorganizowanych sieci trolli służących uśmiechniętej władzy, trudno mówić o sukcesach, bo wiele marek ugięło się pod presją i wycofało swoje reklamy z konserwatywnych stacji. Ale czy to oznacza, że prawica jest skazana na porażkę? Sytuacja w Stanach Zjednoczonych zdaje się przeczyć tej tezie. Rozwijający się tam ruch anty-woke, o którym w Polsce ciągle jeszcze cicho, pokazuje, że bojkoty mogą działać i to skutecznie. Tamtejsze marki, które zbyt mocno się przebudziły, musiały natknąć się na opór ruchu społecznego, którego twarzą stał się Robby Starbuck, katolik kubańskiego pochodzenia. W jaki sposób znalazł on na skuteczną walkę z woke'ową agendą w firmach i jakie odniósł sukcesy? O tym opowiemy sobie w dzisiejszej audycji. Nazywam się Ludwik Pęzioł i zapraszam Państwa do kontrrewolucji. Kiełznajmy podżegaczy i przywróćmy harmonię społeczną. Niechęć Starbucka do lewicy wynika, jak sam mówi, z doświadczenia komunizmu, który zrujnował jego rodzinę na Kubie. Jako człowiek ambitny widział, że reżim pseudorównościowy nie tylko nie pozwalał jego bliskim rozwijać skrzydeł, ale wręcz piętnował to, co powinno zostać docenione. Po emigracji do Stanów Zjednoczonych szybko udowodnił, że potrafi się przebić. Został obiecującym reżyserem teledysków w Hollywood, a wyrazem uznania dla jego umiejętności była współpraca z gwiazdami naprawdę światowego formatu. Snoop Doggiem, Smashing Pumpkins, Megadeth czy Everlastem. Czasami w roli głównego reżysera ich klipów, czasami w innej. Na jego kanale YouTube można znaleźć dawniejsze teledyski, spośród których część uzyskała naprawdę imponującą liczbę wyświetleń. Kariera zapowiadała się wręcz znakomicie. Ale Hollywood, jak sam później opowiadał, postrzegał jako miejsce, w którym ludzie są samotni, podążają za kolejnym zastrzykiem sławy, ale żyją bez większego celu.
W pewnym więc momencie zagrały katolicko-konserwatywne korzenie i w 2016 roku Starbuck publicznie ujawnił swoje republikańskie przekonania. W środowisku Hollywood było to jak rzucony granat. Wzbudziło pewną sensację w mediach, a w branży wywołało reakcję obronną. Ludzie ze środowiska filmowego, traktując go jak ciało obce, zaczęli go zwalczać, a to niewątpliwie utrudniło mu dalszą karierę i mogło być jednym z powodów, dla których porzucił dotychczasowe zajęcie i przeniósł się na południe Stanów Zjednoczonych. Tam jego aktywność polityczno-społeczna powoli nabierała tempa. Starbuck zaczął systematycznie krytykować liberałów i wspierać Donalda Trumpa. W 2021 roku postanowił nawet wystartować do Kongresu USA z poparciem senatora Randa Paula, jednak ostatecznie nie zdobył mandatu. Mimo to jego rozpoznawalność wzrosła. Nie da się ukryć, że kluczowym czynnikiem przyciągającym do niego uwagę był jego nietypowy, jak na dzisiejsze Hollywood, światopogląd. Przekonania Starbucka wpisują się w klasyczny schemat konserwatywno-liberalny. Starbuck powtarza narrację o marksistowskiej mniejszości rządzącej milczącą większością, idealizuje kapitalizm, niekiedy pomijając rolę, jaką w degrengoladzie ideologicznej odegrał liberalizm. Jego diagnoza jest więc dosyć toporna, ale nadrabia talentem medialnym, charyzmą i umiejętnością formułowania przekazu w sposób przystępny i bez zniechęcania odbiorców. Prezentuje raczej wolnościowy system wartości i z tej perspektywy atakuje socjalistów oraz inne grupy, które według niego zagrażają swobodom obywatelskim i przedsiębiorczym. To, jak łatwo przewidzieć, czasem prowadzi go na granicę szurii, choć trzeba przyznać, że chyba jej jeszcze ostatecznie nie przekroczył. Jego konserwatyzm przejawia się w uznaniu podstawowych instytucji rodzinnych, religijnych oraz ostrej krytyce lewicowej ideologii woke. I właśnie tej kwestii poświęcił kolejny rozdział swojej kariery, tym razem z wyjątkowym powodzeniem. Starbuck obrał sobie za cel korporacyjne praktyki związane z różnorodnością, równością i inkluzją, czyli Diversity, Equity and Inclusion, które są oczywiście pochodną woke'u. Znamy je również z polskich oddziałów zagranicznych korporacji. Obchodzenie miesiąca dumy, tęczowo-rasową indoktrynację pracowników, parytety, przywileje dla mniejszości wytypowanych na aktorów rewolucji kulturowej, no i tym podobne metody gwałcenia ludzkich sumień. Starbuck rozpoczął kampanie wymierzone w strategie DE&I stosowane przez największe firmy. I choć można dyskutować, na ile to właśnie jego działania przesądziły o zmianach, faktem jest, że miały one realny wpływ na odchodzenie od tęczowo-inkluzywnej propagandy w strukturach korporacyjnych. Jak twierdzi sam Starbuck, ruch anty-DE&I, który współtworzy, zrzesza dziś 5000 sygnalistów, a także licznych prawników i analityków. Cały sztab ludzi.
Publikują oni raporty o firmach wdrażających strategię D&I, nawiązują rozmowy z ich zarządami i grożą nawoływaniem w mediach społecznościowych do bojkotu konsumenckiego. Nie działają chaotycznie. Wybierają firmy, w przypadku których mają realne szanse na osiągnięcie sukcesu. Kluczem okazała się strategia uderzania najpierw w marki skierowane do męskiego, często konserwatywnego odbiorcy, producentów samochodów, alkoholi czy maszyn rolniczych. Tractor Supply, John Deere, Harley Davidson, Nissan, Ford, Caterpillars, Jack Daniels to niektóre z przykładów. Z czasem Starbuck rozszerzył swoją działalność również na te bardziej uniwersalne, jak na przykład gigantyczny Walmart. I rzeczywiście trudno nie zauważyć, że korporacyjne strategie D&I często są antymęskie, w tym sensie, że dowartościowują dosłownie każdą grupę społeczną poza białymi, heteroseksualnymi mężczyznami. A jeśli wszyscy prócz nich są w firmie w różnych obszarach uprzywilejowani, to znaczy, że oni sami są dyskryminowani. Przekaz jest więc prosty. Firmy, których klientami są głównie mężczyźni, same ich dyskryminują. Teraz wystarczyło przekuć to w skuteczne hasło nawołujące do bojkotu konsumenckiego. Sygnaliści i analitycy Starbucka dostarczali opinii publicznej wewnętrzne informacje o firmach wdrażających D&I, co wywoływało presję. Bojące się utraty klientów przedsiębiorstwa często nawiązywały dialog i wiele z nich ostatecznie wycofywało się ze swoich woke'owych strategii. Oczywiście Starbuck chętnie przypisywał sobie te sukcesy, choć trudno zmierzyć jego rzeczywisty wpływ. Niemniej faktem jest, że ruch anty-D&I okazał się wystarczająco groźny, by lewicowo-liberalne media zaczęły bić na alarm. A jeśli stał się dla nich wrogiem na tyle istotnym, by regularnie go atakować publicznie, to znaczy, że rzeczywiście wyrządził woke'owi istotne szkody. Kluczowym elementem działań ruchu anty-D&I jest przekaz skierowany do męskich odbiorców. Starbuck podkreśla, że pracodawcy powinni kierować się wyłącznie kompetencjami, a nie kwestiami różnorodnościowymi. Prawo i tak chroni tak zwane mniejszości przed dyskryminacją, więc dlaczego firmy miałyby wydawać miliardy na jego dublowanie? Jego zdaniem D&I to koń trojański lewicy. Mechanizm, który nie tylko dzieli pracowników i klientów, ale nie ma też żadnego uzasadnienia biznesowego, o czym przekonują się kolejne korporacje. Alternatywą dla D&I ma być neutralność. Firmy powinny po prostu robić to, do czego zostały powołane. Produkować i dostarczać usługi, a nie realizować ideologiczną agendę.
Ta historia powinna nam dać do myślenia. Po pierwsze, rzeczywiście, nawoływanie na fali moralnego oburzenia do bojkotu marek takich jak Pyszne.pl, IKEA czy Lidl nie przyniesie realnych rezultatów. Zarząd pomyśli, jakoś to przetrwamy, chwilowe oburzenie, a przecież jeżeli mu ulegniemy, do stracenia mamy znacznie więcej. Przykład Starbucka pokazuje, że pomyślnie rokuje wyłącznie opór zorganizowany. Ruch, w który wejdą specjaliści, wewnętrzni sygnaliści, prawnicy oraz influencerzy. Kluczowa jest również właściwa selekcja marek, które miałyby znaleźć się na ich celowniku. Lęk przed kompromitacją w oczach docelowego klienta oraz utratą zysków, jak pokazał przykład amerykański, to wystarczające bodźce, by osiągnąć sukces w walce z rewolucją kulturową na niezwykle ważnym dziś odcinku korporacyjnym. Po drugie, skuteczność działalności Robbiego Starbucka, a także polityki Trumpa, wskutek której od strategii diversity odstępują różne wielkie korporacje, pokazują, że nieprawdziwa jest narracja, jakoby wskutek marszu przez instytucje wielkie firmy zostały opanowane przez ideologów, którzy nawet ze stratą będą robić za ich pomocą rewolucję. Nie. Gdy pojawia się widmo realnej straty, wiele firm się wycofuje. Gdyby tamta narracja była prawdziwa, nie doszłoby do zmian, o których dzisiaj sobie opowiedzieliśmy, a gdyby Starbuck w nią tak do końca wierzył, nie udałoby mu się dokonać tego, co dokonał. Zwalczajmy więc defetyzm i organizujmy się, bo aktualny czas naprawdę temu sprzyja. I później przez długi, długi okres może nie być ku temu okazji. Miejmy nadzieję, że ta audycja zwróci uwagę osobom posiadającym chęć działania w tej dziedzinie na dobry wzorzec, który można spróbować zaadaptować do warunków polskich. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego materiału i zapraszam do jego rozpowszechniania. A nuż trafi on do kogoś, kto będzie posiadał środki i możliwości do podjęcia walki, a nie miał dotychczas pomysłu, jak to zrobić. Państwa oczywiście bardzo proszę o wsparcie na Patronite i Buy Coffee, linki znajdują się w opisie, by kanał mógł na siebie zarobić. Rozmaite aplikacje używane do tworzenia tych materiałów niestety często nie są za darmo. Zapraszam też Państwa na mój nowy format na kanale tysol.pl pod tytułem Pokój Socjalny. Link oczywiście w opisie oraz komentowanie go i lajkowanie. Jest to rzecz, na której szczególnie mi zależy i jeśli chcieliby mi Państwo troszeczkę dopomóc, będę bardzo wdzięczny. Do usłyszenia w kolejnej audycji, która już niebawem.